Postanowiłam zacząć ćwiczyć. Znalazłam w internecie fajny program treningowy na trzydzieści dni. Pierwszy dzień przysiady trzydzieści sztuk, plank trzydzieści sekund. Pomyślałam, to bardzo łatwe. Zaczęłam robić przysiady, dziesięć zrobiłam, myślę, bez wysiłku, nie ma problemu. Potem zaczęłam robić je poprawnie. Jak skończyłam, byłam zadyszana. Zrobiłam przerwę, zrobiłam plank. Następnego dnia poczułam już zakwasy, ale zrobiłam przysiady czterdzieści sztuk, plank czterdzieści sekund. Trzeciego dnia według planu powinnam zrobić pięćdziesiąt przysiadów i pięćdziesiąt sekund planka. Ale już mnie strasznie wszystko bolało. Myślałam, że może zrobię jeden dzień na, na to, żeby mięśnie odpoczęły. No ale cóż, mówię, plan to plan. Zrobiłam z wielkim bólem przysiady. Strasznie zadyszana. Odpoczęłam, zrobiłam plank. Na czwarty dzień było przewidziane pięćdziesiąt pajacyków. Wiecie co? Nie było opisane, jak zrobić te pięćdziesiąt pajacyków. Więc usiadłam i zrobiłam te pięćdziesiąt pajacyków. Wycięłam je z papieru. <laughs>